W dniach ósmego dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku odbyła się konferencja Aktualności Psychologicznych Aktualia dwa tysiące dziewiętnaście pod tytułem Każde pokolenie ma swój kryzys.
Coraz więcej słychać, jest słyszane właśnie o tym, że ludzie przechodzą kryzysy w różnych kontekstach, czy to rozwojowe, czy pracy zawodowej, właśnie poprzez wypalenie zawodowe, czy to w relacjach interpersonalnych. To jest bardzo potrzebny temat do poruszenia, też właśnie, żeby pokazać, jak to się dzieje, jak można ewentualnie przeciwdziałać albo wspomagać.
Tematyka tegorocznej edycji zawierała zagadnienia dotyczące kryzysu na różnym etapie życia człowieka, zarówno dziecka, nastolatka, jak i osoby dorosłej.
Objawy, które towarzyszą różnym chorobom czy różnym zaburzeniom, e, mogą powodować w rodzinach e, taki stan kryzysowania, bo jest to jeden z etapów przy, jakby poradzenia sobie z chorobą czy z zaburzeniem. Człowiek w pierwszej kolejności wypiera, nie dociera do niego informacja o tym, że dziecko może być zaburzone czy chore. Dopiero w następnych procesach dochodzi jakby do takiej sytuacji, kiedy rodzina uzmysławia sobie, że ma trudności, potrzebuje pomocy. Stąd my jako psycholodzy, naszą rolą jest jakby pomóc rodzinie nazwać problem, a także poradzić sobie z tym problemem.